Siemano, tutaj Owca, a dzisiaj pokażę wam, jak skutecznie zarobić miliony na starcie EAFC 26. Metody są banalnie proste, na pewno je skumacie, dlatego no, bierzemy się już tutaj do ogarniania Futbina. Na start karty z zepsutymi widełkami, na przykład Federico Chiesa w tym roku. Na start, genialna karta na start. Pierwszy FUT Champions no bajka, śmigał na pewno u każdego, kto miał tą kartę. Przejdźmy sobie tutaj, nie było go na rynku na początku. Na początku nie było go na rynku, miał zepsute widełki, był za 20 koła do wysnajpienia ponad, ale zobaczcie, co potem. 150 koła, profit niesamowity. Nie dość, że mogliście nim grać, to jeszcze mogliście na nim zarobić. Niesamowita karta to była na początku. Wniosek? Znaleźć podobną kartę o takiego Fede Chiesy z zepsutymi widełkami i ją kupić, i ją kupić. Ogólnie karty na początku grywalne są mega tanie, potem dopiero rosną, dlatego to jest też po prostu zwykłe jakby kupienie składu w pierwszy dzień FIFA jest mega opłacalne, ale jak już dorwiecie takiego Chiesę czy kogoś innego, ja czekam osobiście na bazę danych, żeby znaleźć takich graczy i właśnie będę wysyłał to wszystko na Discorda, nie? Link jest niżej, Discord handlowy jest niżej, będziemy pomagać na bieżąco, wszystko jest darmowe, wszystko jest darmowe do pomocy, dlatego wbijajcie na tego Discordzika, tam jest już setka osób. No i co, będę szukał takiej karty i będę po prostu snajpił, snajpił, będę najlepszy, najlepiej jest wysnajpić, zainwestujemy 20 koła i tyle. I mamy gwarancję profitu. Przechodzimy do drugiej metody, która jest jeszcze bardziej łatwiejsza moim zdaniem. Przechodzimy sobie do SBC. Aktywne SBC, tutaj te fundacje, nie ikony, przepraszam, i hybrydy ligowe. Pyk. I zrealizowanie wyzwania. Tutaj mamy utworzono. Będzie na początku gierki po 3, 4, 5, 15 godzin różnie. My będziemy szukać tutaj do 5 minut maksymalnie utworzone. Wbijamy tutaj. Im mniejsza liczba czasu utworzenia, tym lepiej. Tym lepiej. Dajmy na to dobra. Widzimy tutaj według Futbina, wiadomo, jest wszystko taniuśko, z wyjątkiem tego żółtego. Na niego nie patrzcie, nie? Go teraz nie ma na rynku. Ale wyobraźcie sobie, że wbijamy tutaj, ktoś chce sobie zrobić to wszystko, kupił połowę składu, kupił jeszcze tą babkę i nagle stop, ten gościu jest za 1000 monet. No to wiadomo, że nie będzie chciało mu się sprzedawać tamtych kart, żeby szukać innego rozwiązania, kupi go za 1000 monet, nie? Wniosek? Wbijamy tutaj, jak jest niedawno utworzony, skupujemy masowo tą kartę. Ludzie też będą ją skupować ogólnie do przepalenia, ta karta będzie znikać. I wystawiamy za 950, 1000, nieraz te karty skakały do 5000, naprawdę, nieraz skakały do 5000. Na Discordzie oczywiście są screeny z poprzedniego roku, z tego w sumie roku fifowego, gdzie ta karta naprawdę no 3000, 2000 różnie, różnie skakały. Skupujemy go po te 350, 450 różnie, od razu z buta wystawiamy i czekamy, aż zejdzie. Prędzej czy później zejdzie, bo ludzie robią masowo te SBC, nie chce im się potem z powrotem sprzedawać tych kart, wolą sobie na przykład jedną przypłacić czy dwie i tyle.
No i to jest gwarancja profitu, to są dwie proste metody. Metod będzie więcej, najwięcej będę oczywiście na Discorda wrzucał, ale na YouTube też będą jakieś filmiki, dlatego zostawcie subskrypcję i wbijajcie na tego Discorda, link jest tutaj w opisie. Mam nadzieję, że Wam pomogę wystartować jak najlepiej i co, no, widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie i cześć.